Słuchajcie, nie będziemy dłużej na frajera czekać. Godzina już cztery po dwunastej. Jeszcze może chwilę.
Może w budynku jeszcze o niego zapytamy.
No przecież już pytałem chłopaków i przecież już krzyczałem parę razy. Co, on nie ma zegarka? Nie wie, że jest dwunasta? Przecież on tu mnie zaprosił. To nie ja się tu zapraszałem. dziesięć to mu nie dam, pięć mogę mu dać, czyli jeszcze dwie.
Może korki z Warszawy?
Prawdziwy rewolwerowiec się nigdy nie spóźni. Pamiętaj.
U góry jakieś spotkanie widać?
Tak. Stanowski! Chodź, poszukamy jeszcze. Chodź, poszukamy. Stanowski!
U góry jest chyba.
Jest?
No, albo
Bo tu mi wychodzi, no. I do następnego razu. Cześć!